Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj ja gram właśnie w Adopt Me i jak widać, są nowe rzeczy. Jest do ubrania swoich zwierzaków i to jest bardzo słodkie. Mi się naprawdę to wszystko podoba. Szkoda tylko, że jest ich tak mało, ale jeszcze jeżeli tutaj wejdzie, to oni dają ci jakieś rzeczy tak za darmo. Na przykład niebieską czapkę z daszkiem, plecak to ja kupiłam, kokardkę, takie coś i takie coś. Ja dałam mojemu Iniu i taki mały dzwoneczek, dlatego że to wygląda naprawdę słodko. Jakby można było zmieniać kolor, to ja bym chętnie zmieniła to na fioletowy, ale jeszcze dałam koronę zwierzaków mojej Frytce. O, jaka słodka, uwielbiam fretki. I to chyba na tyle. Ale i tutaj jest z boku takie coś, gdzie klika się, żeby teleportować się, ale tak teraz to już widzę, że wszyscy już mają swoje zwierzaki ubrane. I to jest naprawdę bardzo fajne. To na tyle z tego filmika. Nie ma za dużo nowych update'ów. A, teraz to jest... Ktoś wyłowił nareszcie tą łódź, żeby nie być pod wodą. Zaraz, zaraz. Przepraszam, że mówię takim dziwnym głosem, ale... Kto zakopał to? To teraz jest tajemnica, to jest podejrzane. Dlatego, że ktoś zaraz zakopał to? Jak można zakopać coś taki wielki dół? No to na tyle z tego filmika. Dziękuję za oglądanie i zobaczę wszystkich w następnym filmiku. Pa!